Złota rada dietetyka: mniej niż tysiąc dwieście kalorii, żeby się odchudzić. Z jednej strony, jeśli jest się szczupłą i niską osobą, która leży i nic nie robi lub przygotowuje się do zawodów, to obcięcie kalorii poniżej tysiąc dwieście miałoby sens, jednak jest to półprawda, a półprawda nie będzie prowadzić do dobrych rozwiązań. Taki dietetyk ma około sto tysięcy obserwujących, więc dużo osób może go słuchać jako swojego kalorycznego guru i pomyśleć, że właśnie jest taką osobą, która musi zejść poniżej tysiąc dwieście kalorii, żeby schudnąć. Jeśli jesteś takim przypadkiem, to daj znać w komentarzu, a ja już Ci mówię, dlaczego schodzenie do bardzo niskich kalorii może prowadzić do negatywnych konsekwencji. Czy wiesz, że od pięćdziesięciu do siedemdziesięciu procent kalorii, które spożywasz, jest używana do generowania ciepła i energii, żeby Twoje komórki funkcjonowały, żeby po prostu przytrzymać się przy życiu? Kolejne pięć do piętnastu procent kalorii używana jest do trawienia i eliminowania. Reszta to codzienna aktywność, stres, środowisko, w jakim żyjesz, czy spontaniczna aktywność. Także obcinanie kalorii do tak niskich poziomów wiąże się z tym, że obniża swój metabolizm. Tym samym zwiększa się szansa, że przytyjesz bardzo szybko. Dodatkowo odpowiedź organizmu do ucinania kalorii do takich poziomów to redukcja enzymów, które spalają tłuszcz i podwyższenie hormonów, które będą ten tłuszcz odkładały. Później organizm będzie dostosowywał hormony i metabolizm do ilości energii, żeby po prostu przetrwać. Im bardziej będziesz trenować, tym więcej stresu dla ciała i zwiększa się spadek metabolizmu. Dzieje się tak, ponieważ tarczyca reguluje Twój metabolizm, żeby utrzymać Cię przy życiu. Co możesz zrobić, żeby nie musieć redukować przy mniej niż tysiącu dwustu kaloriach? Po pierwsze, jedz odpowiednio dla Twoich potrzeb. Mimo że czasem może oznaczać to, że przybierzesz kilka kilogramów, ale gdy doprowadzisz się do równowagi, waga spadnie w tempie, którego się nie spodziewasz. Dodatkowo konieczne będzie również pracowanie nad innymi aspektami, jak sen, rytm dobowy i aktywność, by przywrócić organizm do równowagi. Jeśli chcesz rozpocząć współpracę jeden na jeden i czujesz, że to może być brakujący element w Twoim życiu, wyślij wiadomość prywatną z zapytaniem o współpracę. Mam trzy wolne miejsca, by zacząć i umówić się na darmową konsultację.